Cisza, jest dwudziesta pierwsza. Tata wchodzi do pokoju syna, a tam cisza. Ale jeszcze niedawno było zupełnie inaczej. Każdy wieczór to ten sam scenariusz. Tata krzyczy z korytarza: Kuba, jest już późno, koniec grania. A Kuba na to: zaraz, końcówka meczu. Tata czeka. W końcu nie wytrzymuje. Wchodzi do pokoju i wyciąga wtyczkę z kontaktu. Wybucha awantura. Kuba wrzeszczy, rzuca padem, trzaska drzwiami. Obaj czują się bezradni i niezrozumiani. Tata myśli, że jest tym złym, a Kuba, że nikt go nie rozumie, bo przecież meczu nie da się zatrzymać. Pewnego wieczoru, po kolejnej kłótni, tata usiadł i zapytał syna: Wytłumacz mi, jak to działa. Kiedy jest dobry moment, żeby skończyć? Zaskoczony Kuba zaczął tłumaczyć. Ustalili nową zasadę. Koniec po pełnej rundzie, a nie w środku. To nie był cud, ale małe kroki zbudowały zaufanie. Dzięki, zostaw suba po więcej takich historii.